Mariusz Olkiewicz, inthecage.pl, jesteśmy tuż po gali Strife 4, a ze mną Radek Paczuski, witam serdecznie.
Witam wszystkich serdecznie.
No widziałem, że dzisiaj w studio mocno zaangażowany, to na pewno, natomiast jakiej roli jeszcze dzisiaj byłeś?
Wiesz co, byłem dzisiaj w narożniku Marcelo,
No jak do tego doszło, od razu opowiedz, bo to ciekawa sprawa.
Wiesz co, no Marcelo to jest zawodnik z Wenezueli, który przyjechał do nas kilka miesięcy temu. Jest to chłopak, który postawił wszystko na jedną kartę, przyjechał tutaj bez złotówki. Gdzieś tam przez pierwsze 2 miesiące zapewniliśmy mu, opłaciliśmy mu mieszkanie, oczywiście treningi, to zresztą ma cały czas u nas jakby open bar, że tak powiem. Też załatwiliśmy mu catering, jeszcze jakby w ogóle nie mając żadnej walki, nie przygotowując się nigdzie, udało nam się parę rzeczy dla niego ogarnąć, tak żeby mógł spokojnie zająć się treningami i po prostu tutaj się fajnie zaadaptować. Przez te 2 miesiące właśnie no, trenował z nami wspólnie. No i też udało mu się znaleźć pracę, więc teraz już ma pracę, oprócz tego sobie cały czas trenuje. No i tydzień temu dostaliśmy propozycję, żeby tutaj zawalczył. Nie było aż tak dużo czasu, żeby przygotować się pod tego przeciwnika, natomiast uważam, że stanął na wysokości zadania i ten pojedynek naprawdę mógł się podobać kibicom.
Natomiast w studiu mówiłeś trochę o tym, czuć było, że no chciałbyś tę walkę zobaczyć jeszcze jeden raz, że jest jakiś taki lekki niedosyt.
Jest lekki niedosyt, bo była to bardzo bliska walka, no ale wiadomo też zawsze, jak to wygląda z punktowaniem. Jak jest bliska walka, to lokalny bohater wygrywa, więc też nie mamy pretensji. Przegraliśmy 2-1, dzisiaj stosunkiem głosów 2-1, natomiast uważam, że przydałby się rewanż i być może w rewanżu odwrócimy kartę, jak będziemy mieli już troszeczkę więcej czasu na przygotowanie. Nie tydzień, a może te 2 miesiące pełne by się przydały.
Słuchaj, w takim razie do twojej kariery przejdziemy. Nie mieliśmy okazji porozmawiać jeszcze po gali <laughs> Colosseum, już minęło, zaraz pół roku minie. W takim razie zapytam ciebie tak na chłodno, na spokojnie, już wszystko na pewno przeanalizowałeś pod każdym, już dawno wyciągnąłeś wnioski. No więc jak te wnioski wyglądają? No bo kariera w MMA szła bardzo dobrze, dwa szybkie zwycięstwa. Nie wiem, czy słowo na zakręt to jest za mocne na pewno troszeczkę, no bo jednak poziom wzrósł przeciwników znacznie. Tomek Ranowski i Michał Materla to nie jest Jason Radcliffe i Will Nis. Jak ty to wszystko z perspektywy na chłodno oceniasz?
Wiesz co, na spokojnie oceniam to tak, że takie jest MMA, trzeba wyciągnąć z tego wnioski. Moje wnioski są takie, żeby na pewno jeszcze więcej chłodnej głowy zachować, nawet w momentach jak trafię przeciwnika, to po prostu się nie podpalać. To jest taki mój wniosek, a zwłaszcza z takim zawodnikiem doświadczonym jak Michał Materla. Nie wolno popełniać błędów. Za ten błąd zostałem srogo ukarany i nie zamierzam więcej w ten sposób takich błędów popełniać, o tak, nie? Ale to wiadomo, to jest MMA. Tutaj właśnie jeden mały błąd w tej małej rękawiczce kosztuje cię to, że no niestety przegrywasz, także trzeba uczyć się na błędach i ta analiza już została wykonana oczywiście dawno temu, szczerze mówiąc już gdzieś tam Nawet na co dzień nie myślę w ogóle o tej walce, tylko po prostu patrzę w przyszłość i patrzę na przygotowania aktualne.
Słuchaj, jak obserwowałem ciebie i twój narożnik na Stadionie Narodowym, to nie wiedziałem, czy jesteście strapieni, czy skoncentrowani. Natomiast potem, nim doszło do walki, doszła do mnie informacja, że z ręką jest jednak coś nie tak. Ja rozumiem, że... Czy to prawda, że do kontuzji doszło przed pojedynkiem?
Tak, wiesz co, kilka tygodni, 3 tygodnie chyba przed walką, no niestety ta kontuzja się pojawiła, pojawiło się złamanie. Później po walce musiałem zrobić niestety operację. Taki jest sport, niestety wyszedłem z kontuzją, to była dla mnie za duża szansa, zbyt ważna walka, żeby z niej rezygnować i zawalczyłem z kontuzją. No, wziąłem to na siebie po prostu i nawet gdzieś tam nie powiem, bo w momencie walki nie myślałem o tym, biłem po prostu tą prawą ręką, jak i lewą, także na to nie zwalałbym w ogóle. Wiadomo, utrudniło to przygotowania w jakimś stopniu, bo już tam tych końcowych sparingów, które były zaplanowane, nie zrealizowaliśmy. To było wszystko utrudnione, <clears throat> nawet taka praca zapaśnicza i tak dalej. No ale taki jest sport, no niestety zdarzają się kontuzje i my jesteśmy wojownikami, więc mimo kontuzji wychodzimy i dajemy z siebie 100%.
Słuchaj, no generalnie wszyscy mówiliście przed stadionem, że co by się nie działo, wychodzicie bez ręki, no ty dotrzymaj słowa.
Dokładnie, dokładnie. Zdarzało mi się walczyć nawet ze złamaną szczęką kiedyś, więc i przewalczyłem do końca, złamałem w drugiej rundzie bodajże, a walka miała 5 rund, przewalczyłem do końca, jeszcze wygrałem, więc mówię, no raczej już się sprawdziłem w boju i wiem, że kontuzje raczej mnie nie złamią. Chociaż wiadomo, życzę sobie zdrowia jak najwięcej i po prostu takiej przyjemnej pracy w zdrowiu i w pełnej, że tak powiem, formie.
Słuchaj, no od Koloseum minęło mnóstwo czasu, natomiast no my z kolejnymi miesiącami cały czas czekamy na powrót bohaterów Koloseum do klatki i to naprawdę bardzo wolno, trzeba przyznać, bo tak, Mameda nie zobaczymy pewnie w ogóle, Artura Szpilki nie zobaczymy, Arek Wrzosek miał walczyć z Arturem Szpilką, no nie wiadomo, czy Arka zobaczymy z innym rywalem, czy nie. Tomka Romanowskiego jeszcze nie zobaczyliśmy, Pawła Pawlaka, Bartosa nie było, no to odpada, Kuba Wikłacz, no nie zawalczył na Narodowym, Marian nie zawalczył na Narodowym, więc naprawdę tych zawodników, Roman Szymański jeszcze nie zawalczył, no już ma chociaż walkę zapowiedzianą. Naprawdę bardzo wolno się to skręcą z tobą.
Jakieś fatum krąży nad zawodnikami z Narodowego.
Za dużo zarobiliście, za dużo odpoczywacie. <laughs>
Być może, wiesz co, słuchaj, ale generalnie co ze mną, jeżeli chodzi o moje plany, myślę, że już na początku roku mnie zobaczycie w klatce. Szczerze mówiąc, nie mogę się doczekać, bo gdzieś tam no, chcę się sprawdzić, chcę znowu zawalczyć. Czuję się naprawdę dobrze, czuję, że ten progres jest cały czas robiony z miesiąca na miesiąc. Też zmieniliśmy team, pracuję teraz z kilkoma też trenerami. Głównym oczywiście naszym trenerem, head coachem jest Bartek Fabiński, który dzisiaj walczył i zwyciężył. Natomiast też jest w teamie Robert Jocz, jest też Paweł Kipen od zapasów, Sebastian Wrzos od parteru, Dawid Mańkowski i Kamil Paczuski od stójki, więc ten team się u nas rozrósł troszeczkę. Teraz pracujemy w ten sposób, że po prostu każdy skupia się na swojej płaszczyźnie, na tym, na czym się zna najlepiej. No i naprawdę fajnie to zaczęło działać. Myślę, że w klatce już w moich kolejnych walkach po prostu czynami że tak powiem, zaprezentuje ten progres i tą pracę, którą wykonujemy na sali.
Zaczyna mi się wszystko kleić, bo coraz częściej się mówi o styczniu i nie o Szczecinie, tylko o Warszawie, także twój udział Arka i Mariana byłby bezbłędny wtedy. Ja wiem, że ty nie możesz nic powiedzieć, no ale ja mogę, więc sobie gadam, co chcę. <laughs> Wracając do Bartka Fabińskiego, ja nie chcę wchodzić w zmiany klubowe od strony tego, co się tam wydarzyło, natomiast widzę jakąś jedną rzecz, która się łączy, czyli z trenerem Szyszko był, nie wiem, czy słowo problem jest na miejscu, natomiast on wrócił do startów, a jednocześnie musiał was przygotowywać, <laughs> natomiast doszło do takiej sytuacji, że znów jest to samo, bo Bartek Fabiński też was trenuje, a też się <laughs> przygotowuje do startów. No więc pytanie, czy przypadkiem jakby nie powtarzacie błędów?
Nie, wiesz co, jeżeli chodzi o Bartka, no to generalnie też z nim taka była rozmowa prowadzona. On nie zamierza gdzieś tam jakoś bardzo, bardzo jeszcze rozwijać tej swojej kariery sportowej, raczej będzie to szło wszystko ku końcowi. Oczywiście życzę mu jak najwięcej walk, jak najwięcej zwycięstw, ale raczej tak, no Bartek nam zasugerował na tej rozmowie, gdzie zaczynaliśmy współpracę, że on raczej właśnie gdzieś tam teraz też marzy o takiej karierze trenerskiej, o sukcesach trenerskich. No i tego bym jemu też życzył, nie?
To w końcu zapytam o jeden z najnowszych transferów organizacji KSW, dobrze ci znany Jacek Siexa-Gać. No wiemy, że w tej kategorii wagowej no nie ma wielu zawodników, którzy kładą na deski, on to potrafi. Zresztą Arek Kaszuba, który niedawno z nim walczył, też dzisiaj <laughs> pokazał, że da się to zrobić i to jakiego wybitnego strikera. Jakie szanse dajesz Jackowi w KSW? No na wejście Żiwko Stojmenow, czyli zawodnik kilkadziesiąt walk więcej w rekordzie, natomiast no, będzie pasował stylistycznie.
Wiesz co, ja myślę, że Jacek jest takim zawodnikiem, który naprawdę ma uderzenie, dysponuje uderzeniem, jest też bardzo celny, trafia na szczękę, pokazał już w wielu walkach, gdzie sadzał swoich przeciwników na deski, więc myślę, że praca oczywiście jak najwięcej pracy, ale on, u niego, że tak powiem, nie ma z tym problemu. Jest to zawodnik, który jest na każdym treningu, pracuje ciężko, przychodzi przed treningiem, zostaje po treningu, więc o to bym się nie martwił. Też teraz pracujemy w takim kompletnym, fajnym teamie, więc myślę, że się rozwiniemy wszyscy fajnie no i cóż, i myślę, że no oczywiście tak jak wspomniałeś, ten Żiwko Stojmenow jest to przeciwnik bardziej doświadczony, który już ma naprawdę sporo walki i pewnie jest bardziej kompletny od Jacka, ale naprawdę Jacek z treningu na trening poprawia się. Już te obrony naprawdę, przynajmniej, bo nie będę mówił, że gdzieś tam on już ofensywnie na ofensywne zapasy stawia, natomiast naprawdę obrony już są na coraz wyższym poziomie, ciężko jest go przewrócić, też pracuje właśnie dużo, no samo to, że mamy też właśnie Bartka Fabińskiego na sali, który też cały czas przewraca i stara się przewrócić, to gdzieś tam wiadomo, że ten poziom obron musi się wznieść automatycznie do góry, bo tych wjazdów po prostu jest bardzo, bardzo dużo, pracując chociażby z nim. Ale też przecież cały czas współpracujemy z chłopakami ze Skry, mamy wspólne sparingi praktycznie co tydzień, więc No więc fajna jest ekipa do pracy i wszyscy się wspólnie rozwijamy.
No tak, no a tutaj jeszcze Robert Bryczek do was wpada, on aktualnie UFC, Albert Zimkowski, ścieżka zwycięstw, Tymek Łopaczyk, mistrz Babilonu, także jest naprawdę dobrze. To ostatnia kwestia, Bartosiński Parnasse. Mieliśmy walkę, teraz sobie przypomniałem, że Michał Materla bił się z Mariuszem Pudzianowskim, dwie kategorie różnicy, pamiętam jak się skończyło. Ja w ogóle nie będę zaskoczony, jak się skończy dokładnie tak samo. Jak usłyszałeś o tym pojedynku, no co pierwsze pomyślałeś? No bo jakby wszyscy skazują Salaha na porażkę, no wszyscy mają argumenty ku temu, jak ty to widzisz?
Wiesz co, no ogólnie zawsze tak się mówiło, że jak mierzy się ze sobą dwóch bardzo dobrych zawodników, to wygrywa ten cięższy. Więc no w tym przypadku też bym stawiał na Bartosa. Nie skreślam szansy Parnasa, bo jest naprawdę dobry, naprawdę zawodnik mega doświadczony, dobry technicznie, mimo młodego wieku. No ciężko go tam czymś zaskoczyć, ale myślę, że tutaj ta siła plus technika też, którą Bartos posiada, stawiałbym na Bartosa. Jeżeli będę stawiał pieniądze, to na pewno na Bartosa.
<laughs> A ty jak miałbyś wybrać, to wolałbyś zawodnika kategorii ciężkiej czy lekkiej?
Jako przeciwnika, czy...
Tak, tak.
Nie, no wiesz co, no wiadomo, że łatwiej się walczy raczej z lekkim zawodnikiem niż z tym ciężkim, tak? Bo chociażby warunki fizyczne są zupełnie inne, też siła uderzenia, no w zapasach, w parterze to jest bardzo mocno odczuwalne, więc no stawiałbym tutaj, że po prostu Bartos sobie poradzi.
No słuchaj, ja wiem, że nie masz pasa kategorii średniej, ale jak Salah by wygrał ten pojedynek, to uważaj, bo on idzie do góry, nie w dół kategoriami, <laughs> także może się to różnie skończyć.
Nie, no gościu jest mega utalentowany, to trzeba mu przyznać, wiesz, to jest myślę, że zawodnik, który naprawdę na UFC siałby tam postrach i na pewno by troszeczkę namieszał. Nie mówię, żeby był mistrzem, ale na pewno by stoczył fajne boje i gdzieś tam byłby w czołówce.
Dobrze, Radek, w takim razie co? Tyle ode mnie, dziękuję bardzo za poświęcony czas i za rozmowę. Czekam na twój powrót, oby jak najszybciej i na kolejne emocjonujące walki, no bo jeżeli chodzi o twoją osobę, to się akurat martwić nie musimy.
Dokładnie, będą emocje, na pewno będą dobre walki, zobaczycie. Także trzymajcie kciuki i czekajcie na początek roku.
Tak jest, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.